Witam wszystkich serdecznie w sobotnim odcinku. Dzisiaj, kochani, będziemy sobie aranżować na nowo to oto terrarium. Siedzi w nim praktycznie dorosła, myślę, że mogę stwierdzić, że dorosła już samica Brachypelma auratum, czyli to jest ptasznik ognistokolanowy. Dzisiejsza braszka zamieszkuje dziko Meksyk, a dokładnie jego wyżynne tereny. I jest to, słuchajcie, ptasznik, którego śmiało można polecić początkującym, jak każdą zresztą brachypelmę. One się nadają wręcz idealnie dla początkujących, także jeśli ktoś po dzisiejszym odcinku chciałby taką, można sobie ją kupić jako pierwszego, ale z tego co wiem, to w Polsce na chwilę obecną jest naprawdę strasznie ciężko dostać młodziaka z tego gatunku. Ja cały czas czekam, aż mi samiec dorośnie, będę je dopuszczał, będziemy oczywiście to widzieć na filmie, ale niestety na to trzeba trochę czasu jeszcze poczekać. I jeszcze zanim skończę ten nudny wstęp, chcę Was zaprosić na mój Instagram, ponieważ jutro lecę kręcić special, co prawda na tydzień, a nie na dwa, ale myślę, że wykrzesamy z tego tygodnia wszystko, co się tylko będzie dało. I właśnie na moim ptasznikowym Instagramie będziemy mogli sobie oglądać jakiś backstage, jak coś robię. Myślę, że będę dodawał różne Instastory, może nie jakoś tak, wiecie, bardzo dużo, ale chciałbym jedną dziennie jakąś relację wrzucić z tego kraju. To tyle, zabieramy się do roboty. Najpierw sobie wyjmę ptasznika, a później będę pół godziny czyścił to terrarium. Bo jak ja strasznie nie lubię tego dźwięku, jest okropny, jak się trzęsą szyby w prowadnicy. No i zwróćcie uwagę, że no to podłoże to wygląda, tak bym powiedział, już kiepskawo. Grzyb się pojawił, swoją drogą w ogóle to był grzybek taki jednodniowy, który urósł w jeden dzień, a potem umarł też w jeden dzień. O, tu widzimy nowego grzybka. No generalnie trzeba to wywalić, totalnie, całkowicie. Zobaczmy sobie naszą samiczkę, która tam sobie dzielnie siedzi w tej tubie. Uważajcie, bo jest piękna, więc musicie się przygotować. O, witaj. No patrzcie na nią. Prawdziwy ptasznik ognistokolanowy. Generalnie pamiętajmy o tym, że te ptaszniki wyczesują włoski parzące. No i warto o tym pamiętać jednak. W razie gdyby ktoś tam sobie zapomniał, no to wszystkie braszki wyczesują włoski parzące. Możemy z nią postąpić jak ze szybkim i agresywnym ptasznikiem, czyli przykładamy po prostu pojemnik do szyby razem z pająkiem. No tutaj nawet nie muszę wkładać wieczka, bo jak widzicie, ona sama mi przejdzie do tego pojemnika. Ale jestem pięknym ptasznikiem. Dobra, chowamy ją, kochani. No i co? Ja muszę to wszystko umyć. Biorę się do roboty. Dobra, kochani, co my będziemy dzisiaj potrzebować? O pająku nie wspominam, bo to rzecz oczywista. O pensecie również nie wspominam, bo to rzecz oczywista numer 2. I słuchajcie, mamy tak. Prosty odbioter. Mam chrobotek, dość ładny, taki fajny, stonowany ma kolor od Reptility. Dalej jakiś suchy mech, jak najbardziej. Kolejna jest Tillandsia, mech hiszpański, tylko że ona jest martwa, wiecie? I tak bym powiedział, czasem spoko się uda, że ona wygląda, a czasem nie bardzo. Niemniej użyję jej na pewno.
Pudło torfu to oczywiście na dół. Na górę mamy rainforest. Kolejne będą elementy wystroju, czyli jeden taki gruby korek, który będzie sobie szedł przez całą długość, drugi, który go podtrzyma i korzeń, tak wiecie. No i tak naprawdę tyle. Aranżujemy to cacko. Najpierw torf. Nie może być inaczej, kochani. Ostatnio dałem go trochę za mało, no i tak bym powiedział, perfekcyjnie wilgotność utrzymywał przez 5 dni, a ja tutaj mam tak, że ma mi wytrzymywać tydzień na odpowiedniej wilgotności. Dobra, jak to wygląda? No, wygląda całkiem pokaźnie ta warstwa torfu. Pierwsza za nami, szkoda tylko, że tutaj sobie ubrudziłem całą ściankę. Teraz pora na ten największy kawałek kory. I zobaczcie, ja mam taką wizję i coś czuję, że naprawdę to będzie świetnie wyglądać, żeby ten korek sobie tak stał pod kątem. Damy mu drugi korek, który go przytrzyma. No spójrzcie na to. Normalnie fenomenalnie on mi tutaj pasuje. Braszka będzie miała tyle miejsca pod spodem, no genialnie. Tylko że muszę go ustawić tak, żeby nie było mowy o tym, że on się będzie ruszał potem. Jeszcze tak podsypiemy torf do góry trochę. O tak, no spójrzcie na to, naprawdę wygląda super. Kolejne, kochani, będą płaty mchu. Na pewno ja widzę mech, który mi tutaj wychodzi spod tej kory. Co prawda ja obstawiam, że ten mech szybko zniknie, jak braszka zacznie wykopywać tam z tej nory ziemię. Aczkolwiek z tego, co zauważyłem, to moja auratum jakoś specjalnie skora do tych przekopań terrariów nie jest, więc myślę, że może nam się to nawet całkiem długo tutaj utrzymać. No, już wygląda naprawdę świetnie. Kolejny będzie chrobotek reniferowy, zobaczcie. Fajny ma odcień, będzie bardzo pasował tutaj, ja obstawiam. Gdzie byśmy go dali i w jakiej ilości? No to tak, może tutaj byśmy go dali, nie? Tylko nie wiem, czy nie przesadzę z taką ilością. Ojej, ale to tak pięknie wygląda. No nie, no spójrzcie. Patrzcie, no. Fajnie, nie? Pasuje ten chrobotek tutaj. Pasuje bardzo. Gdzie jeszcze byśmy go dali? O, może tutaj, patrzcie. Tak, spójrzcie na niego. No baja totalna. Co kolejne, kochani? No porosty, a jakże? I gdzie te porosty? No tutaj już nam się kończy trochę możliwość. Możemy dać jeden tu. O, pasuje mi. Jeden tam tutaj w przeciwległy róg. No, baja. I coś od tyłu? Bo tak się zastanawiam, czy może by tutaj nie walnąć jakiejś warstwy jeszcze czegoś. Czekajcie. Dowalę tutaj garść torfu. O, słuchajcie, właśnie chyba mi wpadła pewna wizja do głowy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I teraz, kiedy mamy tutaj drugie piętro, to można dowalić jeszcze więcej mchu. Co wy na to? Ale imperium leśne. Ja nie mogę. Spójrzcie na to. Ale jestem z siebie dumny. Wygląda o niebo lepiej niż wcześniejsza wersja. Mamy jeszcze trochę tilancji uschniętej. Też można ją gdzieś tutaj w sumie... O, zobaczcie, na przykład w to miejsce. Można by ją tak zawinąć.
Niech ono sobie tutaj spoczywa w ten sposób. Wow. No ja Wam powiem, że bardzo ładne leśne terrarium zrobiłem. Co prawda Brachypelma auratum zamieszkuje wyżynne tereny, które są dość suche w Meksyku, więc myślę, że takie stricte biotopowe terrarium to niestety nie jest. No ale come on, przecież ono jest po prostu genialne. Super. I na sam koniec sypniemy troszkę, ale tak dosłownie nie za dużo Jungle Eartha. A nie, przepraszam, słuchajcie, to jest Forest Floor, nie Jungle Earth. Mylę je. O, tu u góry jak najbardziej. Tak wiecie, troszeczkę. O, tak. O, tu jeszcze, o jakże, do tyłu. Trochę na mech w sumie też możemy. No, spójrzcie teraz na to. O, wiecie czego mi brakuje? Liści suchych. Może nie będę ich gniótł, tylko tak je wiecie, wsadzę troszkę pod ziemię. Chcę go tu, to weźmie jeszcze kolejnego, albo nawet ze dwa. Jeszcze tutaj bym go wkopał. No spójrzcie. Słuchajcie, oficjalnie skończyłem to terrarium. Podoba mi się jak pieron jasny, naprawdę. Uważam, że to jest najładniejsze terrarium, jakie ostatnio stworzyłem. Może jeszcze możemy się pokusić o to, żeby tak troszkę porwać ten mech tutaj. Super. Nie wiem, jak to wygląda na filmie, ale na żywo się prezentuje perfekcyjnie. W związku z tym przekładamy braszkę do środka. Czas zobaczyć naszą samiczkę z bliższa. No pokaż się, piękna. Pamiętajcie, że branie pająków na rękę jest na własną odpowiedzialność. Możemy wiedzieć, jak ptasznik się zachowuje mniej więcej, ale pamiętajmy o tym, że nigdy nie wiadomo, czy on czasem nie będzie chciał nas po prostu ukąsić. Trzeba mieć to na względzie zawsze. Natomiast moja samiczka jest całkiem potulna. Też cieszę się, że nie wyczesuje włosków parzących, bo jak wiemy, włoski parzące no, do najprzyjemniejszych nie należą. Jak widzimy, moja samiczka już jest pokaźnych rozmiarów. Jest przepiękna, bardzo ją lubię. Nie mogę się doczekać, aż samiec mi dorośnie, wtedy będzie kopulacja. No ale spójrzcie na nią. Auratumy są takie piękne. Ptasznik ognisto-kolanowy. Tak to wygląda. Słuchajcie, ja celowo w tym filmie nie mówiłem nic o infie gatunkowym, bo już zrobiłem taki film. Możecie sobie wpisać Brachypelma auratum i wam wyskoczy mój film z infem gatunkowym, ale tak w dużym skrócie, no to słuchajcie, ma mieć wilgotno i 25 stopni i tyle. Oczywiście braszki są odporne na przesuszenia, także tym bardziej są polecane dla początkujących, bo no możemy po prostu czasem zapomnieć go podlać, tam mu wilgotność spadnie powiedzmy do 50%, no i on to przeżyje, prawda? A ogólnie te auratumy powinny mieć przedział 65-75% wilgotności. No i co? Jadę jak u pszczoły, włoski parzące wyczesuję, to już mówiłem. Nic więcej tutaj tak naprawdę nie ma do dodania, poza tym, że jest to przepiękny pająk.
Dobra mała, to będziemy się powoli żegnać z widzami, nie? Już się ciebie naoglądali jak trzeba. Każdy wie, jak wyglądasz. No, jest ładny pająk, nie? Dobra, kochani, będziemy ją przekładać do domku. W zasadzie dlaczego nie, skoro już czeka na nią. No właśnie. Ja, słuchajcie, jeszcze przed chwilą poza sceną dołożyłem ten korzeń, o którym zapomniałem. No idź mała. Ten oto korzeń, więc zobaczmy ostatni raz z bliska, jak wygląda terrarium razem z ptasznikiem. No musicie przyznać, że no diametralnie jej wystrój się zmienił, ale myślę, że ona będzie z tego wystroju zadowolona, nie? No spójrzcie, jak ma fajnie. Jeszcze ma taką fajną, długą jamę, niską do tego. Dla mnie bomba, naprawdę. Jak będzie chciała sufit podwyższyć, to po prostu sobie wykopię trochę torfu. No i wygląda fajnie, nie? Tu jest ten korzeń, który wsadziłem. Troszkę chrobotka dookoła. No i tak to się prezentuje. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym terrarium. Czy w ogóle na filmie wygląda tak dobrze, jak ja to widzę na żywo? No bo mi się to, słuchajcie, bardzo podoba. A właśnie zamysł miałem taki, żeby nie robić tutaj żadnej ścianki, tylko żeby było takie czyste szkło z właśnie czymś takim. No dla mnie bomba, naprawdę. Dobra, kochani, ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, żeby wbić na Instagrama, bo będą backstage ze speciala i wtedy między innymi dowiecie się, gdzie w ogóle ten special jest kręcony. Ale uwierzcie mi, będzie naprawdę fajnie. I tak naprawdę tyle. Wszystkie linki pod filmem oczywiście jak najbardziej warto zwiedzić. Może ktoś chce rozważyć zostanie moim patronem i wsparcie kanału. To wszystko zależy od Was. Tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i widzimy się już w środę. Hej!